Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji drugiego tomu komiksowej serii Pożeracze Nocy. Album rozwija temat, który zarysował się w pierwszej części, ukazując świat pełen grozy i tajemniczych sił, których nie da się w pełni zrozumieć. Budowa świata jest tu znacznie większa, ale ciągle stanowi ona dla odbiorcy sporą tajemnicę. Obok gęstego, mrocznego klimatu, bardzo ważnym elementem komiksu ponownie są tu postacie. Ich wzajemne relacje są pełne sprzeczności, niedopowiedzeń i tajemnic, co dodaje opowieści głębi i pewnej emocjonalnej intensywności. Album nie opowiada o tym, jak bliźniaki uczą się dźwigać nowe brzemię odpowiedzialności. Widzimy tu ich bezpardonową walkę o przetrwanie w świecie, gdzie istoty z mroku tylko czekają na okazję, aby się ich pozbyć. Autorka sięga tu również do pełnych retrospekcji z ich przeszłości, pokazując czas, kiedy zaczęli oni dostrzegać pierwsze oznaki zdolności, które teraz próbują opanować. Te sceny mają na celu nie tylko odpowiednie złagodzenie napięcia scenariusza, ale również podsunięcie odbiorcy pewnych wskazówek, z których może on ułożyć odpowiedzi na nurtujące go pytania. Kolejnym atutem komiksu jest sposób, w jaki balansuje on humor z elementami grozy. Wydawać by się mogło, że te dwa elementy są ze sobą sprzeczne, ale w komiksie tworzą one idealną harmonię. Niesamowity klimat drugiego tomu nie miałby w pełni okazji zaprezentować swojego kunsztu, gdyby nie artystyczny geniusz artystki. Rysunki momentalnie przyciągają tu wzrok. Sana Takeda doskonale balansuje tu między mrocznymi i wręcz niepokojącymi obrazami, a momentami, które mają w sobie coś z ciepła i humoru. Pożeracze Nocy tom dwa to więc znakomita kontynuacja serii, która zachwyci każdego miłośnika mroczniejszych i mocniejszych horrorowych historii. Po więcej komiksowych recenzji zapraszam Was na bloga Popkulturowy Kociołek.